Masaż. Masaż na trawce. Bez kagańca. <laughs> Brawo, Ciapek. Jeszcze mało? Dawaj powtórkę. <laughs> Masaż, masaż, Ciapek. Pokaż, jak się masaż robi. Brawo. Idziemy na hard... Siema, siema w ogóle. Siema, siema, Biegunka Team. Idziemy na hardkorową wycieczkę do lasu z Ciapkiem. Ciapek, powiedz coś. Ciapek. Hał, hał, hał. Ciapek. Ciapek, hej. Chodź, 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 szybko, szybko. Pokaż się. Siad, siad. Nie chcę Ciapek nic mu robić. Ciapek chce tylko łazić po lesie. Bez kagańca. Teraz muszę iść pod taką hardkorową górę. To jest jakiś parking autobusów. Wiadomo, o co chodzi. Pokażę wam z innej kamerki. A my idziemy tam. Nie ma lipy. Będzie hardkorowy przejazd pociągu, bo jest przejazd zamknięty. Także zobaczymy, co to dzisiaj będzie jechać. Ale się cieszę. Zawsze się wkurzałem, że jest przejazd zamknięty, a teraz się cieszę, bo będę miał okazję przy... nagrać przejazd pociągu. Tu jest budka strażnicza. Przejazd. Pani nad wszystkim, czy pan wszystkim czuwa. A my czekamy na hardkorowy przejazd. Zaraz się połączę. Widzicie, jaka budka? Jest moc. Na przyjazd pociągu Ciapek robi sobie masaż. No coś znalazł. Już nie chcę robić masażu. A tam widzimy jeszcze jedną budkę. Widzicie?
Jest hardkorowa budka. To już maks, co mogę powiększyć. A my czekamy dalej. Ani z jednej strony, ani z drugiej nie widać nic. Ale tu pani nad wszystkim czuwa. Zobaczymy, czy to jedzie, czy nie. Powiem wam, że długo trzeba czekać na ten pociąg. Bardzo wcześnie zamykają ten przejazd. Czekamy, czekamy i nie możemy się doczekać. W końcu jedzie. To jest jakaś naprawiaczka. Hardkorowy przejazd. Żółty. O, jeszcze zatrąbił nam. Siema, siema. Jest hardkorowy przejazd. I już przejazd otwarty. Hardkorowy. Jest moc. Udało się żółtego pociąga złapać. Tam można jechać hardkorowo na Sosinę, do Jaworzna. Tam jakiś pan spaceruje. Przez... A my pójdziemy tu. Kaganiec obowiązkowy. A tu mamy hardkorowy most nad rzeką. Nad rzeką Sztoła. Pokażę wam widok ze, z mostu. Uuu. I hardkorowy widok. Posłuchajcie sobie trochę rzeki.
Tu jest taka hardkorowa przeprawa nad rzeką. A tu się wije rzeka Sztoła. Ale niestety śmieci wszędzie wzdłuż drogi. Wszędzie jakieś butelki, papiery. Non stop. Tutaj. Tutaj po piwie. Plastik. Wszędzie, wszędzie śmieci. Tu jakaś hardkorowa wycinka. Ale my nie idziemy dzisiaj tam. Tylko idziemy w tamtą stronę. Tutaj jest takie coś. A stamtąd przyszliśmy. Kierujemy się tu. Na piaskownię. To jest ten. Tam jakbyśmy prosto pojechali, to byśmy dojechali na bór. Czy ja idę akurat? Ale ja pójdę sobie w lewo. W lewo pójdę. I wam pokażę. Bo tutaj jest piaskownia. To znaczy w sumie była piaskownia, którą zalesili. I teraz jest las. Las w takim dole. Zobaczycie, hardcore, hardkorowy las, taki młody. Oczywiście sztuczny, zasadzony przez człowieka. A tu widzicie wycinki.
I tutaj można jechać w lewo właśnie, my jedziemy tam w lewo. Na Trzebinie, jak widać. A prosto jest tam na Bór. Ale zobaczcie już, jaki jest widok. A tutaj jest nowa droga właśnie, na którą pójdziemy. Wiadomo, ją zrobili, jest elegancko ze ścieżką rowerową. Ale nie ma oświetlenia w nocy. Także trzeba z latarką tutaj przychodzić w nocy. Bo nic nie widać, chyba że jest pełnia księżyca i bezchmurne niebo. A tutaj był kiedyś piasek wszędzie. A jest las hardkorowy. Tam można dalej jechać. Taki mamy widok. Widzicie, jak są drzewka równo po posadzone? No tutaj była piaskownia. Wydobywali piasek. Kopalnia piasku. Taka hardkorowa droga teraz jest. Tam jest w dali elektrownia. Widzicie? Tam jest elektrownia. Ciekawe, czy jest sens tu po... Tak to się prezentuje. To jest ta krzyżówka, na której przed chwilą byliśmy z drugiej strony. Tu jest ścieżka rowerowa. A tu macie hardkorowy nowy las. Na piasku zasadzony. Były plany, żeby tu było jezioro takie wielkie. Szkoda. Moim zdaniem lepszy pomysł był nie zalesiać to, tylko, tylko zalać wodą. Byłoby tutaj piękne jezioro. No ale nie, na, nie mi o tym decydować. Nie wiem, z jakich przyczyn jednak zdecydowali się na las. No ale tak się zdecydowali. I nie zalali tego wodą nasi włodarze, tylko zalesili. A tu widać trochę wody nawet. Widzicie? Tu jest hardkorowa woda.
Hmm. A tu wystarczyłoby podobno, ja nie wiem tego dokładnie jak to jest, ale tak mi się obiło o uszy, że wystarczyłoby pompy wyłączyć, które pompują wodę i to samo by się nawet zalało. Ja nie wiem ile w tym prawdy. Czy rzeczywiście by to tak było. No ale w każdym bądź razie zdecydowali się na las. No jest las. Teraz doszliśmy już tu, stamtąd idziemy. Chodź tu, Ciapek. Ciapek, do mnie. A idziemy tam. Pokażę wam, takie hardkorowe miejsce tutaj jest. Taki widoczek. To jest przystanek, nawet można autobusem podjechać. I tam jest za przystankiem chyba. Jest zjazd na taki zajazd, zaraz wam go pokażę. Tutaj już mamy znak. Miejsce postoju hardkorowego. Czyli idziemy tutaj zaraz za przystankiem w prawo. Przyszliśmy stamtąd. Już nie widać drogi za zakrętem. To jest taka obwodnica Bukowna, że tak powiem. Nawet jest przystanek, się nazywa obwodnica. A tutaj jest hardkorowy widoczek. Można sobie przyjechać autem. Najlepiej przyjść na nogach, tak jak ja, ale jak macie daleko, to, to przyjechać autem. I można sobie zrobić piknik. I podziwiać widoki. Tak to się prezentuje. Tam dalej można na Trzebinie jechać. A w lewo tam jest krzyżówka na Bukowno. I dalej na Olkusz można jechać tam, gdzie, gdzie się chce. Tu jest to miejsce. A tu mamy miejsce postoju, to się nazywa. Jak to się prezentuje. Użyłem z szerokiego kąta. Tam można iść na oczko wodne. Może tam pójdę zaraz, to wam pokażę. Ale jeszcze wam pokażę wcześniej tutaj widoczek. Co to jest? Regulamin postoju, nadleśnictwo Chrzanów, to należy do Chrzanowa. No nie wiedziałem.
Jakiś apel o niezaśmiecanie. No tu takie coś. Chodź, Ciapek. No a tutaj macie takie ławeczki. Tutaj miejsce, na, żeby sobie zostawić auto. A tam się właśnie z-, można zejść na dół do takiego oczka wodnego. Zaraz tam zejdziemy. O, tu jeszcze jest coś. Worki eleganckie na śmieci. Tutaj jest czysto, tutaj jest ładnie. Ktoś nawet podjechał autem, nie będziemy nagrywać. Ale jest to popularne miejsce na pewno. I tak się to prezentuje. Hardkorowo. Dzień dobry. Zobaczcie, jaki hardkorowy widok. Słońce dopisuje, to jest trochę chmur, ale nie za dużo. Tak jest widok hardkorowy. O, jeszcze jeden piesek dojechał do nas. Ale trzymam no jego.
My też mamy smyczkę, no. Krok, no, stójże. Chodź, Obek. Chodź,
Taki mamy hardkorowy widok. Także teraz sobie siedzę elegancko na ławeczce. Panie sobie poszły. Skierowałem je właśnie na to oczko wodne, bo się okazało, że to są przyjezdne, to pierwszy raz tu. I ja też tam zaraz idę właśnie. Tylko jeszcze pokażę wam. Posłuchajcie sobie szumu wiatru. Drzewek eleganckiego. Popatrzcie na elegancką ławeczkę. Tak to się ładnie tutaj prezentuje. Można się wyluzować elegancko. Dobra. Ja idę na dół.
A my idziemy tam właśnie. To jest droga prowadząca do tego oczka. Jest tu hardkorowo. Ciapek, chodź. A stąd przybywamy. Patrzcie, jak już zielono się robi. Jest hardkorowo. A tu są widoczne te drzewka małe, które właśnie posadzili i wzrastają sobie powolutku. Takie malutkie. Tu mamy taki hardkorowy widok. Patrzcie, jak to się ciągnie daleko. A to jest tylko jedna część.
Bo tam, gdzie ta droga była na buru, którą wam na początku pokazywałem, to tam na prawo od tej drogi, my poszliśmy na lewo, a na prawo tam jest dalsza część tej piaskowni. Także no to są ogromne tereny. Tu takie jakieś kolce hardkorowe. No to już takie zarośle. I tu jesteśmy nad hardkorowym już jeziorkiem. I jesteśmy na oczku wodnym, do którego można sobie plumkać, pooddychać świeżym powietrzem. Jest moc tutaj. Polecam wszystkim. A tu z drugiej strony też coś płynie. I to jest czyściutka woda, ona bije prosto ze źródła chyba. Sami widzicie, że to płynie. Że na pewno jest bardzo zimna. No i przede wszystkim zobaczcie, jak ona jest czyściutka. Podejrzewam, że można by, by się jej nawet napić, ale no nie będę próbował i nikogo nie zachęcam.
Ale myślę, że ona jest tak czysta, że nadaje się nawet do picia. Chociaż wolę tego nie sprawdzać. No, nigdy nie wiadomo. Ale wydaje się, no, sami zobaczcie. Kryształ. Ciapek skorzystał z kąpieli. Zimna Ciapek? O, pije Ciapek. Czyli można pić tą wodę. Jak Ciapek, dobra woda? No, sami mieliście dowód. Kąpiel, wytarzać się później. Takie to jest hardkorowe miejsce. Zaraz przy drodze. Zostawiacie tam auto na tym postoju. Jeśli autem chcecie tu jechać. Podoba się Ciapek? Myślę, że tyle na dzisiaj z tego fajnego miejsca. Pozdrawiam moc, Kris BIEGunka Team. I Ciapek. Ciapek, chcesz pozdrowić? Chodź, Ciapek. Ciapek. Jest Ciapek. <laughs> A tu jest druga strona. Ta woda płynie sobie tam dalej. A tu jest zrobiony taki mały, czy no mały, no, taki basen jakby. Można tu przyjechać sobie morsować, jak ktoś lubi. Pozdrawiam moc.